Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat ogromnych postępów przy rozbudowie portu w Gdańsku. Jak wskazuje wiele informacji, ogromnie przyspieszyła budowa nowego terminalu T5. Na placu budowy naniesiono już pierwszy piasek. Rozpoczęło się także instalowanie ścianek obudowy terminala. Ogromny krok został wykonany przy nowym nabrzeżu T3, gdzie obsłużono pierwszy statek. Był to jeden z testów infrastruktury portowej w Gdańsku. I można powiedzieć, że w stolicy Pomorza wykonany został milowy krok dla transportu morskiego w naszym kraju. Jak dokładnie przebiegają prace nad terminalami, o tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz udostępnienia materiału, co bardzo pomoże w zwiększeniu zasięgu filmu. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu gospodarkamorska.pl pod tytułem T5 rośnie. Jest już 10% piasku i elementy osłonowego nabrzeża autorstwa pana Jakuba Milszewskiego oraz artykuł na portalu forsal.pl pod tytułem Terminal trzeci przetestowany. Port w Gdańsku może przyjąć każdy statek na globie autorstwa pana Radosława Dietricha. Port w Gdańsku jest największym polskim portem. Jeżeli chodzi o przeładunki, to jest on już w top 10 największych portów w Europie. Ogromnym sukcesem okazał się głębokowodny terminal kontenerowy, znany pod nazwą Baltic Hub. Obecnie w trójmiejskim porcie miejsce ma wiele nowych inwestycji, co jeszcze bardziej może rozwinąć gdański port. Wiele informacji na temat przeładunków w porcie z 2024 roku dostarcza portal trójmiasto.pl. Jak czytamy, w porcie Gdańsk w 2024 roku obsłużono 3559 morskich statków handlowych, przeładowując 77,4 miliona ton ładunków. Udało się też wypracować rekordowy zysk netto, szacowany na poziomie około 264 milionów złotych. To aż o 51,7 miliona złotych więcej niż za cały 2023 rok. Te dane wskazują, że port w Gdańsku cały czas się rozwija, a to wciąż nie koniec. Przejdźmy może teraz do najnowszych medialnych informacji. Jak informuje portal gospodarkamorska.pl, terminal T5 przy Baltic Hub, który będzie pełnił funkcję bazy instalacyjnej dla projektów morskiej energetyki wiatrowej PGE Baltica, już rośnie.
Na placu budowy naniesiono już pierwszy piasek. Rozpoczęło się także instalowanie ścianek obudowy terminala. Terminal został zaprojektowany z myślą o pełnieniu funkcji bazy instalacyjnej dla morskich farm wiatrowych. Tam ma odbywać się magazynowanie, wstępny montaż oraz załadunek na statki instalacyjne elementów turbin dla projektu Baltica 2, pierwszej morskiej farmy wiatrowej PGE, budowanej przez konsorcjum z duńskim koncernem Ørsted. Wiele dzieje się również na nowym terminalu T3, który jest nadal w budowie, jak donosi portal forsal.pl. W Baltic Hub w Gdańsku doszło do niezwykłej sytuacji. Obsługiwane były jednocześnie trzy statki na trzech różnych nabrzeżach. O ile obecność kontenerowców przy wybrzeżu T1 oraz T2 to codzienność, to nietuzinkowym wydarzeniem jest działanie nabrzeża T3. Jak dalej informuje portal forsal.pl, jest on nadal w trakcie budowy, a statek CMA CGM Tivoli, który przycumował na tym nabrzeżu, przebywał tam niejako w formie testu. Operacja rozładunku statku z towarów zwykle trwa nie więcej niż kilkanaście godzin. Tym razem jednak trwało to kilka dni. Było tak, ponieważ jego obecność na trzecim nabrzeżu była formą testu dla nowej infrastruktury portowej. Testowane były m.in. nowe suwnice nabrzeżowe STS, a pełne uruchomienie T3 przewidywane jest na drugą połowę 2025 roku. A jakie są szczegóły związane z terminalem T3 i co może dać portowi w Gdańsku ta inwestycja? Jak informuje portal forsal.pl, inwestycja robi ogromne wrażenie. Jej koszt oszacowano na 470 milionów euro. Dzięki nowemu nabrzeżu wzrosnąć mają możliwości przeładunkowe z około 3 do 4,5 miliona TEU rocznie. Powstało już nabrzeże głębokowodne o długości 717 metrów, głębokości 18 metrów oraz plac o powierzchni 36 hektarów. W ramach T3 działać będzie 8 suwnic nabrzeżowych i 28 półautomatycznych suwnic RMG. Infrastruktura pozwoli na rozładunek największych statków świata. Port w Gdańsku rozwija się w ogromnym tempie. Trzeba przyznać, że głębokowodny terminal w Polsce był strzałem w dziesiątkę. Zyskaliśmy na tym ogromnie, a prognozy mówią, że porty nadal mogą zyskiwać na znaczeniu. Dlatego tak ważne są dalsze inwestycje w rozwój. W Europie produkuje się coraz mniej, dlatego skazani jesteśmy na towary i produkty z Azji, a ściąganie ich do Polski i stąd dystrybuowanie ich na inne kraje w naszym pobliżu jest dla nas korzystne. Oczywiście dobrze byłoby produkować wiele dóbr samemu, ale na razie jest to w wielu branżach mało realne.
Jestem ciekawy, co Wy uważacie na ten temat. Polska gospodarka w ciągu najbliższych lat będzie się dalej rozwijać? Proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do subskrypcji kanału i obejrzenia filmu na temat portu w Świnoujściu. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.